Wysokie tempo wzrostu rynku robotyki chirurgicznej to także zasługa zmieniających się modeli biznesowych i coraz lepszych, bardziej dostępnych form finansowania tego rynku. Do takich możemy zaliczyć różnego rodzaju leasingi, które są dostarczane albo przez producentów sprzętu, albo przez instytucje finansowe, ale także modele operacyjne, które polegają na współpracy czy partnerstwie pomiędzy szpitalami a jednostkami wyspecjalizowanymi w wykonywaniu zabiegów robotycznych. Takie modele nazywamy modelami podwykonawczymi i one pozwalają na szybsze tempo wdrożenia innowacyjnego rozwiązania, pozwalają na wprowadzenie sprzętu tam i kompetencji ludzkiej tam, gdzie mamy do czynienia z mniejszym ośrodkiem, z mniejszym rynkiem, co sprawia, że robotyka zaczyna ekspansję w mniej konkurencyjne regiony, również dzięki właśnie tym nowym sposobom działania operacyjnego. Model podwykonawczy w robotyce chirurgicznej rozwija się w bardzo podobny sposób, jak rozwijały się ośrodki kardiologii, diagnostyki obrazowej czy diagnostyki laboratoryjnej, świadcząc dla szpitali, przede wszystkim szpitali publicznych, wysokospecjalistyczne usługi na terenie tych ośrodków. Podobnie zresztą jak w radioterapii, takie ośrodki również powstawały czy powstają w Polsce w oparciu o model podwykonawczy. To pozwala na lepsze zagospodarowanie zasobów, na wprowadzanie również kapitału prywatnego, który pozwala na sfinansowanie sprzętu, przygotowanie kadr, przygotowanie procesów kształcenia i szybszą implementację programu innowacyjnego i wysokospecjalistycznego programu, którym jest program robotyki chirurgicznej. Z punktu widzenia pacjenta nie jest istotne, kto jest właścicielem sprzętu. Istotne jest to, czy usługa jest dostępna w ramach finansowania publicznego, czyli w ramach refundacji z Narodowego Funduszu Zdrowia. I w takim modelu bardzo często usługi są właśnie dostępne w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia. Mamy w Polsce już finansowanie w zakresie raka prostaty, jest finansowanie dla operacji ginekologicznych oraz dla operacji w zakresie raka jelita grubego, więc z punktu widzenia pacjenta ważne jest to, że w mniejszych ośrodkach mogą pojawiać się i sprzęt, i wykwalifikowane kadry, poszerzając dostępność do wysokospecjalistycznej usługi.